E, witajcie. Znajdujemy się w samolocie.
Ja też witam.
Znajdujemy się w samolocie do Singapuru. Piękne stewardessy. Tak. E, o, zaraz będzie przychodzić.
Lampą po oczach.
<laughs> No, bez przypału jest w ogóle, że nie nagrywam. Zaraz będziemy startować e, i będziemy w Singapurze za godzinę już.
Jest to mój trzydziesty szósty lot samolotem, dlatego specjalnie dla mnie AirAsia wyprodukowała czasopismo trzydzieści sześć.
Tak. O, a to jest nasza pani.
Ladies and gentlemen, we will be commencing our head count now, and we need your cooperation to remain seated until the procedure is completed. Thank you.
Okej, muszę się przesunąć, bo coś pani do, e, mówi do mnie po, po angielsku, malezyjskiemu. Także kończę już nagrywanie, idę z panią porozmawiać.
Dashbur.